Nowy uczeń w klasie. Pewnego dnia do klasy Amelki dołączył nowy chłopiec. Miał na imię Antek. Był wysoki i szczupły, z krótkimi, jasnymi włosami. Kiedy nauczycielka przedstawiła go całej klasie, powiedział ciche cześć i szybko spuścił głowę. Dla większości dzieci był po prostu kimś nowym, ale Amelka zobaczyła w nim coś więcej. Jego zachowanie bardzo ją zaintrygowało. Przez pierwsze dni Antek trzymał się na uboczu. Podczas przerw siedział sam w rogu korytarza szkolnego, czytając książkę lub obserwując zabawę innych dzieci. Unikał rozmów z innymi i nie włączał się do wspólnych aktywności. Nawet gdy dzieci grały w piłkę na boisku, Antek przypatrywał się im z daleka. Czasami miało się wrażenie, że chciałby dołączyć, ale coś go powstrzymywało. Amelka była osobą, która lubiła, kiedy w klasie każdy czuł się dobrze. Pomyślała, że Antek jest w bardzo trudnej sytuacji, a odnalezienie się w grupie zupełnie nieznanych dzieci jest bardzo dużym wyzwaniem. Dlatego też Amelka zaczęła zastanawiać się, jak mogłaby mu pomóc. Pewnego dnia, kiedy wszyscy wybiegli na przerwę, zauważyła, że Antek siedzi samotnie pod drzewem. Trzymał w ręku mały notes i coś w nim rysował. Dziewczynka wzięła głęboki oddech i podeszła do niego. Cześć, Antek, zaczęła ostrożnie, siadając obok niego. Co rysujesz? Chłopiec spojrzał na nią z zaskoczeniem, a potem szybko zamknął notes. Nic takiego, odpowiedział cicho. Ja też bardzo lubię rysować, powiedziała Amelka z uśmiechem. Mogę spojrzeć na twoją pracę? Chłopiec wahał się przez chwilę, ale w końcu otworzył notes i pokazał jej swoje szkice. Były to rysunki smoka, zamku i rycerza z wielkim mieczem. Amelka była zachwycona. Wow! Zawołała. To jest niesamowite! Masz talent! Na twarzy Antka pojawił się delikatny uśmiech. Dzięki, mruknął. Lubię rysować. To daje mi dużą frajdę. Amelka zauważyła, że chłopiec zaczyna czuć się swobodniej w jej towarzystwie, więc postanowiła kontynuować rozmowę. Może kiedyś pokażesz te rysunki całej klasie? Są naprawdę świetne. Nie wiem, odpowiedział Antek, znów spuszczając głowę.
Chyba to byłoby dla mnie za duże wyzwanie. Amelka spojrzała na niego z troską. A ja myślę, że poradziłbyś sobie świetnie. Jesteś bardzo odważny, skoro dołączyłeś do nowej klasy. Myślę, że to bardzo trudne, prawda? Chłopiec przytaknął, a jego spojrzenie złagodniało. W kolejnych dniach Amelka starała się coraz częściej z nim rozmawiać. Opowiadała mu o tym, co lubi robić, pytała o jego zainteresowania i zapraszała go do wspólnych zabaw. Początkowo wydawał się onieśmielony, ale stopniowo zaczynał się otwierać. Amelka zauważyła, że Antek miał niezwykłą wyobraźnię i potrafił wymyślać fascynujące historie o smokach i rycerzach. Kiedy któregoś dnia nauczycielka poprosiła dzieci, aby stworzyły opowiadanie w grupach, Amelka szybko zaprosiła Antka do swojej drużyny, co nieco zaskoczyło innych uczniów, ale Amelka stanowczo powiedziała: Antek świetnie rysuje, a jego historie są niesamowicie wciągające. Przekonacie się sami. Grupa Amelki stworzyła niesamowitą opowieść o małym rycerzu, który zaprzyjaźnił się ze smokiem i razem uratowali królestwo przed złym czarodziejem. Opowiadanie było opatrzone rysunkami Antka, które zachwyciły całą klasę. Werdykt mógł być tylko jeden. Opowiadanie zdobyło pierwsze miejsce w szkolnym konkursie. Antek był wyraźnie zaskoczony i wzruszony, kiedy dzieci zaczęły go chwalić. Niektórzy podeszli do niego, by zapytać, jak nauczył się tak rysować. To z kolei przeradzało się w długie i miłe rozmowy. Amelka nie spodziewała się, że wystarczy tak niewiele, by pomóc drugiej osobie, która czuje się nieco zagubiona. Postanowiła zrobić coś jeszcze. Na swoje urodziny zaprosiła go jako pierwszego i poprosiła, aby stworzył ilustrację do zaproszeń. Antek zgodził się z lekkim wahaniem, ponieważ nigdy nie robił czegoś takiego. Szybko okazało się, że jego obawy były bezpodstawne, ponieważ kiedy zaproszenia trafiły w ręce dzieci, wszystkie były zachwycone jego talentem. Na przyjęciu Amelka zadbała, aby nowy kolega czuł się komfortowo. Zorganizowała gry, które doskonale integrowały wszystkie dzieci i dało się zauważyć, że Antek szczerze cieszy się wspólną zabawą. Niestety, kilka dni później, podczas lekcji matematyki, wydarzyło się coś nieoczekiwanego, co zachwiało zaufaniem Antka do nowych kolegów. Otóż nauczycielka poprosiła dzieci o rozwiązanie zadania na tablicy. Kiedy przyszła jego kolej, podszedł do tablicy, wyraźnie zdenerwowany.
Trzymając kredę w ręku, zaczął powoli rozwiązywać przykład, ale nagle zawahał się. Zmarszczył brwi, próbując przypomnieć sobie odpowiedni sposób na rozwiązanie działania. Co on robi? Odezwał się głośno Karol, jeden z najbardziej hałaśliwych chłopców w klasie. Przecież to proste. On chyba nie umie liczyć. Klasa zamarła. Antek odwrócił się, zaskoczony i zawstydzony, a jego twarz zrobiła się czerwona. Nauczycielka natychmiast upomniała Karola, przypominając mu o szacunku do innych, ale chłopiec tylko wzruszył ramionami. Antek dokończył zadanie drżącą ręką i wrócił do swojej ławki, unikając wzroku innych dzieci. Na przerwie Karol kontynuował swoje zaczepki. Kiedy Antek siedział na ławce i rysował w swoim notesie, podszedł do niego z kilkoma kolegami. A co my tu mamy? Zapytał głośno, próbując wyrwać Antkowi notes. Pewnie kolejne bazgroły. Antek ścisnął notes mocno i spuścił głowę, próbując nie zwracać uwagi na Karola. Inne dzieci, które były w pobliżu, obserwowały sytuację w milczeniu, choć widać było, że nie podoba im się zachowanie Karola. Nikt jednak nie odważył się zareagować. Amelka obserwowała wszystko z boku. Była wstrząśnięta zachowaniem Karola, a najbardziej zasmuciło ją to, że nikt nie stanął w obronie Antka. Ona nie umiała w takich sytuacjach milczeć. Karol! Zawołała, podchodząc zdecydowanym krokiem. Dlaczego zaczepiasz mojego przyjaciela? Karol spojrzał na nią zaskoczony, a potem uniósł brew, jakby nie rozumiał, o co jej chodzi. Jesteś teraz jego obrończynią? Zapytał z drwiną. Amelka nie dała się zbić z tropu. Nie, po prostu to, co mówisz i robisz, jest nieuprzejme. Może wydaje ci się to zabawne, ale nikomu nie jest do śmiechu. Ani Antkowi, ani nam wszystkim. Dzieci w pobliżu zaczęły przysłuchiwać się rozmowie. Niektóre kiwały głowami, zgadzając się z Amelką. Karol poczuł na sobie ich spojrzenia i nagle jego pewność siebie nieco osłabła. No dobra, tylko się wygłupiałem, mruknął, próbując zamaskować swoje zawstydzenie. To nic wielkiego. Ale dla Antka to było coś wielkiego. Odparła Amelka spokojnie, ale stanowczo. Pomyśl, jakbyś się czuł, gdyby ktoś śmiał się z ciebie w obecności innych. Karol nie odpowiedział, tylko odwrócił wzrok. Chyba zaczął się zastanawiać nad tym, co powiedziała Amelka, a potem po prostu odszedł w swoją stronę. Wtedy Amelka usiadła obok Antka. Wszystko w porządku? Zapytała cicho.
Antek przytaknął, chociaż wyglądał na smutnego. Dzięki, że to powiedziałaś. To wiele dla mnie znaczy. Ja zupełnie nie wiedziałem, co zrobić. Nie musisz radzić sobie ze wszystkim sam, odparła Amelka z uśmiechem. Myślę, że inni też zauważyli, że to, co robił Karol, było złe. Po prostu bali się odezwać. Na twarzy Antka pojawił się cień uśmiechu. W kolejnych dniach dzieci zaczęły bardziej zauważać, jak Karol zachowuje się wobec innych. Amelka uświadomiła im, że warto czasem zdobyć się na odwagę, kiedy ktoś robi niemiłe rzeczy. Od tej pory, gdy Karol próbował kogoś zaczepiać, wszyscy zgodnie reagowali. Ktoś powiedział: nie rób tak, to nie jest fajne, a ktoś inny dodał: lepiej, żebyśmy wszyscy czuli się dobrze razem. Karol początkowo był zaskoczony, ale z czasem zaczął zmieniać swoje zachowanie. Widząc, że nikt już nie śmieje się z jego docinek, przestał popisywać się kosztem innych. Mało tego, stawał się coraz bardziej uprzejmy, z korzyścią dla całej klasy. Pewnego dnia nauczycielka ogłosiła konkurs na projekt plakatu promującego czytanie książek. Dzieci miały pracować w parach, a Antek został przydzielony do pracy z Marysią, dziewczynką, która uwielbiała książki. Marysia była na początku trochę niepewna. Antek wciąż wydawał jej się tajemniczy, ale szybko odkryła, że chłopiec miał mnóstwo ciekawych pomysłów. Może narysujemy książkę, która ożywa, kiedy ją otworzysz, zaproponował Antek. Marysia była zachwycona. Wspólnie spędzili kilka dni na tworzeniu plakatu. Antek narysował fantastyczne ilustracje, postacie wychodzące z książek, kolorowe smoki, zamki i kwiaty, które zdawały się rozkwitać na papierze. Marysia dodała piękne hasła zachęcające do czytania. Kiedy ich plakat został zaprezentowany, cała klasa zaniemówiła z zachwytu. Ale super! Zawołał Kacper. Antek, jak ty to robisz? Chyba nikt nie potrafi tak rysować. To dzięki Antkowi nasz plakat wygląda tak świetnie, przyznała Marysia, uśmiechając się do chłopca. Antek promieniał z wdzięczności za te słowa. Było mu miło słyszeć, że inni doceniają jego pracę. Sam także pochwalił doskonałe pomysły Marysi. Od tego momentu Antek był chętnie zapraszany do wspólnych zabaw i projektów. Podczas przerw Kacper, który wcześniej kolegował się z Karolem, zaczął podchodzić do Antka i pytać go o jego rysunki. Hej, może kiedyś narysujesz coś dla mnie? Zaproponował pewnego dnia. Marzę o smoku, który mógłby zamieszkać w moim zeszycie.
Antek uśmiechnął się i obiecał, że coś wymyśli. To był pierwszy raz, kiedy Kacper otwarcie poprosił go o pomoc, a on poczuł, że to znak rodzącej się przyjaźni. Za jakiś czas klasa postanowiła urządzić wystawę talentów. Każde dziecko miało przygotować coś, co potrafi robić najlepiej. Antek postanowił spróbować swoich sił. Przyniósł na wystawę kilka swoich najlepszych prac. Ilustracje zamków, smoka, który zionął ogniem, oraz mapę skarbu, którą sam wymyślił. Dzieci, a także nauczyciele byli zachwyceni. Karol, który wcześniej nie traktował Antka zbyt miło, podszedł do niego po wystawie. Przepraszam za to, co powiedziałem wtedy na lekcji, powiedział szczerze. Masz naprawdę talent. Może kiedyś narysujesz coś dla mnie. Antek spojrzał na niego przez chwilę, a potem uśmiechnął się lekko. Jasne, odpowiedział. Nie będzie z tym żadnego problemu. To pojednanie sprawiło, że Antek poczuł się jeszcze lepiej w klasie. Wiedział, że miał teraz prawdziwych przyjaciół. Wkrótce okazało się, że Antek ma także talent do wymyślania zabaw. Kiedy podczas jednej z przerw wszyscy zastanawiali się, co robić, Antek zaproponował grę w poszukiwaczy skarbów. Szybko narysował mapę, na której oznaczył różne punkty na boisku. W tych miejscach ukrył wskazówki. Amelka, Kacper, Marysia natychmiast zaangażowali się w zabawę, a po chwili dołączyło jeszcze kilkoro innych dzieci. Znalazłem skarb, zawołał Dawid, trzymając w ręku mały, ozdobny kamień, który Antek przygotował jako nagrodę. Dzieci były zachwycone pomysłem na tę boiskową grę i zaczęły pytać, czy Antek może organizować takie zabawy częściej. Chłopiec zgodził się z uśmiechem i poczuł prawdziwą akceptację ze strony rówieśników. Minęło kilka miesięcy. Amelka spoglądała na Antka, który śmiał się z innymi dziećmi podczas gry w piłkę na boisku. Była dumna, że miała swój udział w tym, by pomóc mu odnaleźć się w nowym miejscu. Wiedziała, że to, co zaczęło się od niepozornego cześć i odważnej decyzji, aby pomóc, było początkiem prawdziwej przyjaźni. Zbliżał się koniec roku. Z tej okazji nauczycielka ogłosiła, że każdy z uczniów ma przygotować coś specjalnego. Mógł to być wiersz, a także opowiadanie, piosenka, rysunek czy prezentacja.
Dzieci z zapałem zaczęły planować swoje wystąpienia. Antek od razu wiedział, co chce zrobić, choć nie był pewien, czy znajdzie w sobie odwagę. Postanowił napisać list. List, w którym opowie o swoich emocjach, jakie towarzyszyły mu podczas pierwszych dni w nowej klasie. Przez kilka wieczorów siedział w swoim pokoju, pisząc i poprawiając. W liście zawarł wszystko, co czuł, od niepewności i strachu po radość, jaką dały mu nowe przyjaźnie. Kiedy skończył, przeczytał tekst na głos przed lustrem, starając się, by jego głos brzmiał pewnie. Obawiał się tego wyzwania. Odczytanie listu przed całą klasą to naprawdę duża rzecz. Wierzył jednak w siebie i w to, że sobie poradzi. Nadszedł dzień wystąpień. Dzieci prezentowały swoje talenty, a nauczycielka chwaliła każde dzieło. Były piosenki, rysunki, a nawet mini przedstawienie. Kiedy przyszła kolej na Antka, ten wstał i z bijącym sercem stanął na środku klasy. Trzymał w rękach kartkę z napisanym listem. W klasie zapanowała idealna cisza. Dzieci były bardzo zaciekawione pracą Antka. Chłopiec spojrzał na Amelkę, która siedziała w swojej ławce i posłała mu pokrzepiające uśmiechy. To dodało mu odwagi. Wziął głęboki oddech i zaczął czytać. Kiedy dołączyłem do tej klasy, było mi bardzo trudno. Nie znałem nikogo i bałem się, że nie uda mi się z nikim zaprzyjaźnić. Czułem się, jakbym był sam na środku wielkiego pustego placu, gdzie wszyscy inni bawili się w grupach, a ja nie wiedziałem, jak do nich podejść. Często zastanawiałem się, czy w ogóle znajdę tutaj swoje miejsce. Pamiętam, jak Amelka podeszła do mnie po raz pierwszy i zapytała, co rysuję. Byłem tak zaskoczony, że ktoś w ogóle chciał ze mną rozmawiać, że prawie nie wiedziałem, co odpowiedzieć. To była dla mnie iskra nadziei. Potem, kiedy zaczęliście zauważać moje rysunki i zapraszać mnie do zabawy, poczułem, że nie jestem już sam. Dziękuję wam wszystkim za to, że przyjęliście mnie do tej klasy. Dziękuję za to, że mogłem poczuć się częścią waszej grupy. A przede wszystkim dziękuję Amelce za to, że miała odwagę podarować mi swoją przyjaźń jako pierwsza. Dzięki niej wiem, jak ważne jest, żeby pomagać tym, którzy czują się zagubieni. Dziś mogę powiedzieć, że jestem szczęśliwy, będąc częścią tej klasy. Kiedy Antek skończył, w klasie zapadła cisza, a potem rozległy się gromkie brawa. Dzieci były poruszone jego słowami, a niektóre z nich nawet poczuły, że mają łzy w oczach. Amelka była najbardziej wzruszona, a przede wszystkim dumna z Antka.
To było piękne, powiedziała nauczycielka, kiedy brawa ucichły. Twoje słowa pokazują, jak ważne jest, żebyśmy byli dla siebie życzliwi i wspierali się nawzajem. Po lekcji dzieci podchodziły do Antka, żeby powiedzieć mu, jak bardzo podobał im się jego list. Kacper poklepał go po ramieniu i powiedział: Stary, to było super. Fajnie, że jesteś z nami. Marysia dodała: Naprawdę cieszę się, że mogliśmy razem tworzyć wspólny plakat. Jesteś niesamowity. Nawet Karol, który na początku roku nie był dla Antka zbyt serdeczny, podszedł i powiedział: Przepraszam za to, jak się zachowywałem. Fajnie, że znalazłeś swoje miejsce w klasie. Antek czuł się szczęśliwy jak nigdy dotąd. Wiedział, że przeszedł długą drogę od momentu, gdy po raz pierwszy przekroczył próg tej klasy. Dzięki pomocy Amelki i innych dzieci znalazł odwagę, żeby być sobą i otworzyć się na nowych przyjaciół. Tego dnia zrozumiał coś jeszcze, że każdy z nas czasem potrzebuje wsparcia, ale też każdy może być dla kogoś wsparciem. I to właśnie czyni świat lepszym miejscem.